Pójdziesz ze mną na grzyby?
Jo, jo się nie znam.
Nie trzeba.
A jak mnie bajsniesz?
Jo?
Ja, jak mnie bajsniesz w szyja, ja się boja.
Tukej będą grzyby.
Ty się ciulnięty.
Pójdź, pokorza ci. Sam były prawdziwki w tamtym roku. Nie chcę, już nogi bolą, pójdź do domu. Nie szukamy dalej.
I co, nie było prawdziwków?
Wiem.
Ino chciał mnie bajsnąć, teraz masz takie oczy czerwone.
Ja muszę iść. Kupa mnie ciśnie. Cześć. Dziwki z tą frelą. Ja ci zaraz pokażę takiego prawdziwka, że ty chopie nigdy nie uwierzysz. Patrz, obejrz. Zobacz się. No patrz. Badaj to. Hmm? Już jeden hop widział mojego prawola.
Ja ju myślała, że masz małego maśloczka.
Ja? To wejrzyj się, dziołcha, na czym siedzisz. Ja cię nie ino jedną ręką. Obejrz, zanim coś powiesz. Pokazywał ci maśloczka?
Nie, znaczy ja.
Nie godaj, żeście to zrobili.
Ja, ale on jest w porządku.
Wilkołok w porządku? Teraz będziecie mieli bajtla z łogonym, te.